Dzień dobry, dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie. <laughs> Jezus! Teraz ja już wiem, jak to stary fituje, port ci podaje, nie? I w tym momencie melodia z morskich opowieści leci. Tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Lecimy dzisiaj, słuchaj, na wieżowiec najpierw. Mamy dzisiaj dwa cele, ale najpierw to ja kupię amunicję, bo mamy kasy całkiem sporo, a ziomek przyszedł, kurde, sprzedać amunicję. Kupię u niego trochę amunicji, kurde, drogiej, bo mamy trzydzieści dwa bloki. Dobra, sprzedał mi, kurde, wszystko, stary, muton wrapy mam. Mam cię, proszę, bacon sandwich. Mam cię, proszę, kurczę, takie dobre rzeczy. I se resztę pieniędzy pochowam jeszcze w ogóle tutaj, o, w ekwipunku, niech...
Niebieskie te flowy czy coś, to się tak buguje.
<laughs> Jak ty wyglądasz? Jezus Maria, chłopie. <laughs> Na halę, na halę już zapierdzielaj mnie tam robić na hali. Nie, gdzie mi tu, kurde, z buciorami włazisz? Kurde, ale tak typowo, typowo, kurde, wyglądasz, jakbyś z hali produkcyjnej wyszedł, nie? I w sumie robisz halę produkcyjną tutaj.
O, pracuję za najniższą krajową.
Czekaj, mam za mocno przyciętą kamerkę. O, teraz jest mniej przycięta kamerka i jeszcze mniej przycięta kamerka. I no w ogóle... Ale będzie do gazmaska potrzebne. Dobra, stary, yy, teraz tak, przenosimy się w okolice budynku, bo na dzisiaj mamy, słuchajcie, plan. Planem tym jest konkretnie szarża na jeden gigantyczny budynek, który mi ludzie mówili. Znaczy pewnie mnie bejtowali, ale to mniejsza o to, że tam jest super ciekawie i w ogóle dużo zombie.
Sobie.
Podkładaj, podkładaj co masz z nadmiar, ja biorę apteczki, biorę dużo jedzenia, biorę dużo... Kurde, robimy dzisiaj, słuchajcie, rajd na budynek po prostu. Na dzisiejszym mater streamie. Tak, muszę podzielić, żeby dla dwóch było, wiesz, że tu mają live'a, a później, że jeszcze materiał mają. Z tego, co się dowiedziałem, to powinniśmy bazę w ogóle podnieść o jakieś siedemdziesiąt kratek do góry w powietrze. Komentarz Arknesa, dzięki Arknes, bo podobno zaczyna się robić ciekawie już niedługo. A, za pięć dni mam w ogóle drugi atak hordy. Weź sprawdź przy okazji, jak tam ta twoja horda. Tam ta twoja horda zrogowaciała <laughs> lagownica. Odkładaj, odkładaj i chodź tu do mnie. Musimy ten budynek dzisiaj, kurde, zwiedzić. Ja słyszałem, że ten budynek to jest taki majstersztuk, nie?
O.
Są podziemne, kurde, te, yy, nie magazyny, tylko tutaj chodź zobacz, ja ci pokażę, bo tutaj znalazłem moją broń. Czy ty <laughs> właśnie spadłeś, tak?
Co? Nie, bakieta zrobiłem.
Okej. Ale masz tutaj stary samochodów pełno, nie? I może jakąś furkę fajną byśmy przyhaczyli.
Ale boję się.
Bo mamy tu parkingi. Druga sprawa. Na parkingach można przyłapać yy, te yy, cieciówki, jak to się mówi?
Moja sprawa.
Pokoje strażnika i w nich można znaleźć różne ciekawe rzeczy, jak na przykład M P dziewięć, które właśnie znalazłem. Dobra, stary, słuchaj, łap, łap, łap światło, łap światło. Pięknie, kurde.
Dziękuję kierowniku.
No i pięknie, ładnie. A ja jeszcze mam coś dla ciebie, jeszcze coś mam, czekaj. Chodź tu, gdzie jesteś? Na dole jesteś.
Wracam, wracam.
A, nawet ci załaduję, kurde, pełny naboi. Proszę cię bardzo, zrzuciłem ci.
Gdzie?
Podniosłeś już prawdopodobnie, bo pod nogami miałeś.
A, Uzika.
No, M...
W sensie, no nie Uzika, ale B M, coś ala. M P, M P dziewięć.
M dziewięć. Ty w ogóle... Mam tu pozamykane pomieszczenia, poza tym, że do kibla trafiłem po pierwsze, ale mam zabarykadowane pomieszczenia i mam stoły. Stoły chyba nam się przydadzą w bazie, nie? I krzesła.
Miarę.
Ja myślę, że jakiś design będzie można walnąć, słuchajcie. Dobra, schowam nadmiar, kurde. Żarcie jak coś stary mam, więc do mnie się odzywa, jakbyś potrzebował, kurde, żreć, nie?
Właśnie sobie żarcie postawiłem.
Okej. Ty, T N T tu mam!
Dobra. No, teraz się nie boję, chodźcie.
Druga sprawa, będziemy się wybierać niedługo na Wastelandy. Nie wiem, czy dzisiaj koniecznie. Yy, dostałem też informację co do Wastelandów, że zdecydowanie chcemy tam, bo tam możemy zdobyć dużą ilość netherite'u, wiesz?
A, no, spoko.
Więc zdecydowanie tam chcemy. I stary High Resistance Fabric. Ja pierdyle.
O.
Dobra, bierę, kurde, to. Szafki można otwierać i w nich są, co oczywiście, kurde?
Syf.
Naboje i inne rzeczy. Nie, jaki syf, co ty gadasz? Nie wiem, Erkę możesz i ci ponownie przeładuję, nie? O kurde.
No.
Ty, tu jest pokój z tymi, z... Jak to się mówi? No z tymi, meta... Boże. Y... Co u nas zadaje obrażenia, kiedy zombiaki w to wejdą? Jak to się nazywało? Drut kolczasty.
E, barbed wire, drut kolczasty. Jedną skórę, kalorii.
Okej. Tylko nie ma tu chyba nic już dalej ciekawego, ta, bez kitu.
No.
Pytanie, czy schodzimy na dół?
A tu...
Chyba idziemy, nie?
Trochę, tu masz na dole parkingi, ale...
Znaczy ja bym się rozejrzał, czy wiesz, tak a propos parkingów, czy nie ma jakiegoś...
Ty, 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 ty.
Aha, chyba demon jest pode mną właśnie. Ta. O kurde.
Już nie ma demonu. Drugi gdzieś, czy...
Wiesz co, mi się wydaje, że na piętrze niżej jest generalnie ziomeczek.
Yo!
Dobra, dawaj, kurde, idziemy. Pięknie, na strzał z digla, kurde, poszło. A! Ale widzę spawner, więc pytanie, czy będzie coś, kurde, bele tutaj na parkingu.
Ej, tu na parkingu są spawnery i tak o, idziesz sobie w dół i w górę i w dół i w górę i...
Czyli mówi, że co, że na parkingu nic ciekawego nie znajdziemy.
No, ja zszedłem na samym dole, poszedłem do góry, nic nie ma.
Okej, no to chodź, może idziemy faktycznie, kurde, tą klatką schodową. O! I wejdziemy na jakieś piętro mieszkalne, bo tutaj, kurde...
To jest parking na ten moment.
Dobra, ja już chyba jestem na pierwszym piętrze, jestem na parterze.
To ja idę wyżej.
Jest pełno, kurde, zombie przed budynkiem, ale to tyle se można pokorzystać, że przynajmniej se przeekspimy, nie? I będziemy silniejsi. Bo dostałem komentarz, słuchajcie, jeszcze raz <laughs> przypomnę, będę o tym komentarzu ciągle. Ale generalnie sytuacja jest taka, że później zaczyna się prawdziwy Saigon, że te zombie, co my teraz walczymy, to nie jest nawet fragment tego, co będzie.
No.
Więc high recommended jest, żebyśmy się przede wszystkim podnieśli swoją bazę, bo nasza baza jest totalnie źle postawiona.
Jak coś, ja tego nie stawiałem, nie?
Więc ja myślę, że będzie trzeba przebudować bazę dosyć ogólnie. I musimy poszykować co? Maski gazowe, nie? Przede wszystkim chyba.
Jak coś widzowie, to on to stawiał, jakby się przyczepiał do czegoś.
Tak, to jest nasz błąd, słuchajcie.
Mhm.
<laughs> Ja uważam, że tu nie ma mojej albo Bibla winy. To jest nasza wspólna wina. Jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, słuchajcie.
No, wina budowniczego, nie? Tak jestem.
Ty się bawisz, chłopie, po prostu w każdego robola na produkcji. Kable zbierasz. <laughs> Miedź wybierasz z kabli.
Miedź zbieram.
Stary silikon znalazłem.
No, no silikon da się zrobić.
Będziemy sobie mogli po policzki podnieść, nie? Czy co tam z silikonem robią? Może co robią z silikonem? Ała.
Hmm. No, powiększają sobie wszystko, nie?
No. Ja na przykład mógłbym sobie podbić moje ego.
Mhm.
Chociaż mam dużego. Ale co chcieliśmy sobie pogadać? My mamy jeszcze oczywiście misję zdobyć wszystkie rzeczy, przygotować się do wyprawy na Wastelandy. Dlaczego? Bo tam przede wszystkim Netherite'u jest ponoć w opór, ale nie jest tam za łatwo, co już zresztą widzieliśmy, nie?
No.
W ogóle pozdro, czwarty materiał z tej serii będzie, kurde. Ty, ale też można, wiesz co, z tego co wiem, skraftować w ogóle taki item, który pozwala po pochwycić i przenosić se villagerów. Musimy to, kurde, w końcu zrobić. Ja mam, o, nekle jakieś. Nekle, kekle.
No.
Cyk, nie mogę tego, a ja już mam, kurde, naszyjniki. I można by to, kurde, lebele, powiem ci, pokraftować i połapać tych villagerów, nie? Bo by myśmy mogli naprawdę spoko, na przykład pod względem jedzenia mieć wtedy. Dobra, odkładam se nadmiary rzeczy. Najwyżej jak nie będę miał teraz muzyki, to słuchajcie, podłożę sobie ją później w postprodukcji. O, montaż? Co? Ty, mam Obsidian Skull, które sprawia, że nie obrywamy od, od ognia przez krótką chwilę. To chyba wiem, na jaki biom będziemy mogli w końcu wejść z nim, nie? Dobra, to ja idę na kolejne piętro, jak ty tu jesteś. I tutaj mamy coś nowego. Ej! Stary, fluid tanki tu są.
No. To bierz.
I metal barele, kurde, biorę. To się chyba nam przyda, nie?
No, może.
James, czemu to się w <laughs> jakieś te zamieniło w ogóle, jak ja to zacząłem niszczyć?
Co?
No kurde, stary, to był cały taki iron tank, a zamienił się w...
O cię, panie. Dawaj, daj mi to, proszę, proszę. O nie, nie mów, że ja zosta-
Czy ty to możesz pozbierać jakiś inny spo... Ej, ale to tutaj, stary. No ale to jest to pomieszczenie. Wyszedłeś.
A zbieram coś ważniejszego.
Okej. Oho! Ja pierdyle i tu sponge jeszcze są. Bier wszystko, kurde, jak leci. Stary, chodź do tego pomieszczenia, to ci się spodoba. To ci się spodoba!
Stary Creator. O, miejsce mi się wokół skończyło. Uuu,
Weź, zobacz, co jest obok.
Czekaj.
Ja pierdyle.
Cały system nawodnienia jest.
<laughs> Słuchajcie tego.
Co ty za dźwięk wydaje?
Stary, chodź tu wajchnąć. Chodź do mnie, stary, ja ci pokażę, co taki dźwięk wydaje.
Co ty za dźwięki robisz?
Żeby nie było, wiesz, patrz, praw autorskich, ziomek po <laughs> podłożył pod to swój głos. Kliknij, kliknij w to, kliknij.
I... Ty, diesel!
Mor mordo, ale kliknij w to najpierw, kliknij.
Wow. Bie...
Lagi z pupy nie są mile widziane, naprawdę. Ja pierdyle. Co mi się stało, kurde, czemu? Fun fact, potrzebuję tylko butów militarnych, więc fajnie, że są militarne zombie. I będę miał, kurde, pełen military set, dzięki czemu będę miał dodatkowy bonus, słuchajcie, do obrażeń, nie? Dobra, szybkie czyszczenie pomieszczeń, że tak powiem. Najważniejszy plus jest i tak taki, że dostaję w tym momencie bardzo dużo expa, nie? Przy okazji, mogę wydać point i to jest defense point. Ja myślę sobie tak, że defensywę już zwiększam na maksa. I teraz ile? Niewiele mi już zostało do levela. Level szesnasty, kurde, i będziemy lecieć dalej. Kopiąc Silk Touchem dostaję expa, mam charm, który dodaje dodatkowego expa przy kopaniu rud. <laughs> Bez kitu mogę trzydziesty z powrotem wbijać bez walki z zombie. To jest dobre. Jak będzie za mocna horda, to po prostu idę se tu do góry. I siema! <laughs> Tukę se w to, tukę se w to. I mam, kurde, tyle expa, ile potrzeba. Ja w ogóle zagrałbym sobie też taką paczkę zombie, słuchajcie, jak D C Craft, tylko zrobioną na motyw średniowieczny. To by mogło być ciekawe. Albo że masz fantasy średniowieczną i masz wszystko na zombie.
Medieval Craft.
Zombie smoki, zombie, kurde, orki, zombie i tak dalej, nie? I masz normalnie...
Smoki z Majorki.
I masz normalnie średniowieczne metropolie, w których masz, kurde, zombiki takie te właśnie, nie? Kurde, lebele. Nie wiem, czy mądrze jest budować bazę z tego. Z, z drewna w momencie, kiedy ja walę piorunami, nie? Dobra, ja już, ja już mam prawie wizję dobrą.
No nie wiem, czy ten...
Prawie dobrą wizję mam. Czekaj, słyszę muzykę. <laughs> Je, idzie kolejna horda! Jest jeden z jukeboxem.
To tak... To tak... A no. To z banger muzyczką jeszcze.
O kurde! Stary!
Dzięki, Cyfer.
Strugnął cię lightning ode mnie, co?
Dzięki, dzięki. Uwielbiam cię. Nie zmieniaj się, jesteś super.
Poz-, pozbieraj się, ja kurde wybijam tych kurde. Muszę zacząć, który później charm to robi.
Mm. Ej, poli się! Styrta się poli!
O fuck! <laughs> No, nie! Stary, nasz mur! Stary, chyba udało nam się przetrwać hordę numer dwa, tak szczerze mówiąc. I nie wiem, odnoszę wrażenie, że horda pierwsza była bardziej niebezpieczna, ale może kwestia, że teraz ja serio jestem po enchantowanych itemach i mogłem sobie biegać między zombiakami.
Większa. Chyba, że się wylosowała jakaś łatwa.
Dobra, z nagrania będzie tyle na razie, więc dzięki wszystkim za oglądanie materiału i do zobaczenia na kolejnym, nie?
Bye bye.